Siemaneczko ludziska, z tej strony Patol. W tym odcinku pokażę wam, jak wykonać wyzwanko z porozmawiaj z Jonesymi, ale jeszcze przed tym zachęcam was do wsparcia mi w sklepie z przedmiotami z kodem PATOLODZI. Z góry dzięki. Lokalizację macie na filmiku, pamiętajcie o tym, że Jonesy z przyjemnego parku będzie potrzebny do kolejnego etapu wyzwań, więc do tego wyzwania nie będzie on nam potrzebny. Więc zamiast Jonesy'ego z przyjemnego parku możecie polecieć do Jonesy'ego z zalewu zastoju lub siorbanych szuwarów. Jeśli wam pomogłem, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki oraz subika. Miłego oglądania.